Artur Świtoń, dzień dobry, zapraszam na program Opinie. Jest decyzja środowiskowa w sprawie budowy północno-wschodniej części obwodnicy Olsztyna. Nowa droga ma przebiegać przez gminę Dywity. Olsztyn zakończy się na węźle w Wójtowie. Ale czy decyzja środowiskowa oznacza już rozpoczęcie budowy i wielką ulgę dla kierowców? To pytania do naszych gości, a w studiu witam Romana Grzelkę, zastępcę dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Oddziału w Olsztynie oraz Piotra Grzymowicza, prezydenta Olsztyna.
Dzień dobry.
Co dalej? Jest decyzja jeszcze nieprawomocna, a zatem euforia?
No jest to na pewno jeden krok do przodu, zdecydowany krok, bym powiedział. No i czekamy na to, aż decyzja stanie się ostateczna.
A kiedy może być tak, że ta decyzja nie będzie ostateczna?
To znaczy, kiedyś ona stanie się oczywiście ostateczna, jest możliwość oczywiście odwołania. Do, może się odwołać każdy, kto jest stroną tego postępowania.
Kto może się odwołać? Czyli pamiętajmy, że mieszkańcy Dywit no nie do końca byli zadowoleni. Jeżeli złożą protest, to wtedy
Wówczas odwołanie zostanie rozpatrywane. Najpierw do, trafi do Regionalnej Dyrekcji.
jak długo może to trwać?
Trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć, trafi to genera- do Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Warszawie, tam będzie rozpatrywane no, w terminach administracyjnych, przypuszczam.
Dla Olsztyna chyba byłoby dobrze, żeby wreszcie ta inwestycja ruszyła.
Nie ulega wątpliwości, że tak. Dzisiaj droga krajowa pięćdziesiąt jeden prowadzi przez miasto, prowadzi ulicą Leonharda Wyszyńskiego, Towarową, Limanowskiego, Sybiraku, Wojska Polskiego, a więc generalnie nasi mieszkańcy są narażeni na przede wszystkim spaliny, na hałas, na drgania, które mają swoje negatywne skutki, przede wszystkim w oddziaływaniu na stare budynki, stare posadowienie, a w związku z tym od samego początku jesteśmy zainteresowani tym, ażeby obwodnica powstała i dlatego w dwa tysiące piątym roku, trzynastego października, zostało podpisane porozumienie pomiędzy dyrektorem generalnym G D D K I A, prezydentem miasta o wspólnym przygotowywaniu inwestycji, opracowaniu koncepcji i wspólnym finansowaniu.
I hałas. Czyli cztery lata.
Dzisiaj mamy pewien etap.
Ale właśnie, jeżeli mówimy, panie prezydencie, o finansowaniu, to na razie ta inwestycja wpisana jest na listę projektów rezerwowych. Czy to oznacza, że ta rezerwa będzie się dłużyła, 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 czy też jest szansa, żeby wskoczyła na listę projektów najważniejszych do realizacji?
Myślę, że jest duża szansa, żebyśmy po prostu tą inwestycję mogli wprowadzić na listę.
Bo powiedzmy wprost, jeżeli jest na liście rezerwowej, to nie ma na nią na razie pieniędzy.
Tak. To znaczy na razie nie ma. Ja chciałem powiedzieć, że w dwa tysiące szóstym roku żeśmy zgłaszali, wtedy ona była na liście podstawowej. Niestety troszeczkę za wolno były prowadzone prace związane z przygotowaniem tej inwestycji. Została zdjęta. Jestem po rozmowach z ministrem rozwoju regionalnego odpowiedzialnym za e, Polskę Wschodnią, bo w ramach programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej właśnie ta inwestycja ma być finansowana. Jestem w przyszłym tygodniu u pana ministra. Mam nadzieję, że rozmowy będą.
Czyli optymizm taki troszeczkę, bo widzę, że pan się uśmiecha i liczy, że pan minister powie dobrze, załatwimy, będą pieniądze.
Tak jest. To znaczy wiemy z doświadczenia chociażby, że nie wszystkie projekty, które zostały wpisane, są realizowane, nie wszystkie projekty dochodzą do finału, tak to bym powiedział. I rzeczywiście mając przygotowany projekt, a w tym kierunku idziemy, te decyzje umożliwiają nam przygotowanie ostatecznie projektu technicznego, budowlanego, wykonawczego. Jeśli z tym będziemy gotowi, jestem przekonany, że uda nam się również pozyskać środki.
Skoro mówimy o projektach, to niestety ta obwodnica przecina gminę Dywity. Władze samorządowe gminy twierdzą, że będą traciły nawet trzy miliony. Mieszkańcy twierdzą, że będą musieli się wyprowadzać. Czyżby więc będzie szykowało nam się wielkie wyburzanie w Dywitach?
Znaczy projekt przewiduje, projekt, koncepcja, która jest w tej chwili przygotowana, przewiduje wyburzenie około dwóch budynków. Więc tutaj są to obawy no, mocno przesadzone. Nie ma takiej potrzeby. Poza tym, no, jeżeli popatrzymy na jakąkolwiek gminę, jest ona poprzecinana zawsze jakimiś drogami. Więc nie ma żadnych obaw, że ta dodatkowa droga.
No tak, ale tu mówi się o drodze wysokiego standardu i mieszkańcy obawiają się, że nie będą mogli przez nią spokojnie przejść, nie będą mogli przy niej spokojnie mieszkać.
Znaczy my wielokrotnie informowaliśmy o tym, że na tym odcinku będą skrzyżowania lub też węzły na tych głównych ciągach drogowych, które są w tej chwili. One będą zachowane. W tych miejscach będzie można włączyć się do obwodnicy. Tam, gdzie jakieś drogi gminne czy wewnętrzne będą przecinały obwodnicę, tam, gdzie nie będzie można się włączyć, będą przejścia bezkolizyjne. Będzie możliwość przejechania lub przejścia na drugą stronę.
Ale bezpośrednich na przykład wjazdów z posesji na tą drogę na pewno nie będzie.
Nie, nie. Taka jest idea obwodnicy, żeby ograniczyć po prostu dostępność.
To teraz pytanie, o które wszyscy pytają, co będzie, jeżeli nasilą się protesty? Mieszkańcy pójdą i masowo zaczną składać protesty do Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Czy każdy obywatel, każdy, kto jest stroną, ma prawo złożenia odwołania od takiej decyzji. Każdy, kto zostanie uznany za stronę, może, może takie odwołania złożyć, będzie ono rozpatrywane.
Ale czy to może całkowicie wstrzymać i powiedzmy na ile? Na rok, na dwa? Z doświadczenia.
Nie sądzę. Do, jest termin do składania odwołań, wszystkie odwołania są rozpatrywane. Wydawana jest decyzja, która utrzymuje w mocy lub też przekazuje do ponownego rozpatrzenia taką decyzję.
Panie prezydencie, a pan będzie nakłaniał władze samorządowe Dywit, żeby jednak zgodziły się na tą koncepcję?
Oczywiście na pewno tak. Współpracujemy przede wszystkim ze starostą olsztyńskim i z ościennymi gminami i na pewno będziemy przekonywać pana wójta, jak i władze gminy, mieszkańców, żeby zrealizować tą obwodnicę, ponieważ chciałbym dodać, już w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych Wojewódzkie Biuro Planowania Przestrzennego określiło koncepcję przebiegu tej obwodnicy i ona dokładnie pokrywa się z dzisiejszą propozycją autorów.
Tym szlakiem, który był już pod koniec lat dziewięćdziesiątych wytyczony.
Tak.
A więc proszę państwa, uspokajają nas nasi goście, że obwodnica będzie bezkolizyjna i bezpieczna dla mieszkańców, jak się okazuje także dla zwierząt, bo mają być specjalne przejścia dla zwierzyny z tego regionu. Dziękuję panom za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
To była Opinia, Artur Świtoń. Do zobaczenia.